Dzień dobry, witam Państwa. Spotykamy się kolejny raz, żeby porozmawiać o tym, jak agencje reklamowe powinny być zgodne z RODO. Dzisiejsze spotkanie, jako że mamy początek wakacji, trochę chciałam Państwa wprowadzić w tematykę tego, czego może spodziewać się agencja reklamowa jako procesor przetwarzania danych osobowych wobec swojego zleceniodawcy w kontekście rozpoczynających się wakacji. Ci z Państwa, którzy tak jak ja są rodzicami, będą się już teraz bądź niedługo borykać z problemem wyjazdu naszych pociech na wakacje. Jeżeli jadą autokarem, standardowy jeden z tematów newsowych, sprawdzamy autokar, którym jadą nasze dzieci. Dlaczego? Dlatego, że w cudze ręce oddajemy nasz największy skarb życia, wszystko to, co, to, co dla nas jest najważniejsze. Proszę Państwa, tak samo jest z danymi osobowymi. W dzisiejszych czasach dane osobowe mają niezwykłą wartość, mogą być nawet stosowane jako waluta. Tak naprawdę często działalność podmiotów opiera się wyłącznie o konkretne dane osobowe. Dlatego w sytuacji, w którym są one powierzone do przetwarzania podmiotowi zewnętrznemu, prawodawca unijny stwierdził, że na ten podmiot trzeba nałożyć takie same obowiązki, jakie miałby administrator w zakresie tego, jak powinien stosować się do tych danych osobowych. I w skrócie chciałam Państwu powiedzieć tak naprawdę, czego mogą Państwo oczekiwać i jakiego rodzaju pytań i pod jakim kątem mogą Państwo spodziewać się tej weryfikacji ze strony Waszych potencjalnych zleceniodawców. Ano przede wszystkim taki zleceniodawca może sprawdzać, czy Państwo jako agencja reklamowa jest objęta jakimś kodeksem branżowym, o którym mowa w artykule czterdziestym RODO, bądź też są Państwo objęci mechanizmem certyfikacji, o którym mowa w artykule czterdziestym drugim. Na tą chwilę mamy lato dwa tysiące dziewiętnasty, są to aspekty jeszcze na tyle niepopularne, jeszcze niewdrożone, nie mamy jeszcze żadnego kodeksu branżowego, który by obowiązywał, więc idziemy w inne, inne tak naprawdę przesłanki, którymi mogą się Państwo legitymować. I tutaj tak naprawdę w zależności od tego, czego mogą, może od Państwa żądać i co będzie uważał za stosowne taki administrator, no to musimy się tak naprawdę go słuchać i na wszelkie pytania w ramach wywiadu bacznie odpowiadać. Mogą się Państwo spodziewać pytań dotyczących tego, czy mają Państwo powołanego inspektora ochrony danych, czy stosują Państwo procedurę obsługi naruszeń, czy prowadzą Państwo rejestr naruszeń. Jest kilka takich kategorii pytań, które tak naprawdę są takimi killerami. Jeżeli nie mają Państwo wdrożonych pewnych mechanizmów, które powodują, że są Państwo zgodni z RODO, no to rzeczywiście taki administrator może nie chcieć Państwu powierzyć przetwarzania danych. Jeżeli do tej pory Państwo się nie spotkali z taką procedurą, pytanie, czy czasami nie warto takich zleceniodawców uświadomić i być przygotowanym. Na równi z pytaniami, które zadaje nasz zleceniodawca jako administrator, Państwo już mogą tak naprawdę mieć przygotowaną całą litanię informacji o sobie, o tym, jak Państwo podchodzą do przetwarzania danych osobowych Żyjąc w nadziei, że tak naprawdę będąc w pełni przygotowanym, mając wdrożone RODO, nie będą Państwo narażeni na dodatkowe pytania i tak naprawdę staną się Państwo procesorem dla takiego administratora i będą Państwo dla niego mogli świadczyć usługi. Jeżeli będą Państwo zainteresowani, żeby szerzej porozmawiać o tym, jak w praktyce może wyglądać weryfikacja dostawcy, jak się do tego przygotować, zapraszam, możemy zupełnie osobiście spotkać się w ramach warsztatów i o tym porozmawiać. Pozdrawiam.